Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy fragment o przebaczeniu. Uczniowie Jezusa pytają: Panie, ile razy mam przebaczać? Czy aż siedem razy? Na co Pan Jezus im odpowiada: nie siedem razy, ale siedemdziesiąt siedem razy. Czyli tak naprawdę te siedemdziesiąt siedem razy, czyli zawsze i wszędzie. Właśnie dzisiaj nas Pan Jezus zachęca do tego, abyśmy potrafili przebaczać, abyśmy potrafili podać rękę zawsze i wszędzie. Czyli wtedy, kiedy albo jesteśmy o to proszeni, albo kiedy po prostu musimy sami uczynić ten gest przebaczenia. I za przykład daje Pan Jezus dzisiaj przypowieść o królu, który wybaczył swojemu słudze, darował mu winy. I kiedy ten współsługa, ucieszony wracając do siebie, spotkał swojego współsługę, już tych win nie darował. I właśnie to jest taki przykład naszego chyba życia codziennego. Mamy, kochani, problem z darowaniem win drugiemu człowiekowi. Mamy problem z darowaniem tego wszystkiego, co ktoś nam uczynił przeciwko nam. I może właśnie, kiedy ten problem się w nas pojawia, to patrzmy na Boga, który nieustannie każdemu z nas okazuje swoje miłosierdzie, który nam przebacza nasze grzechy zawsze wtedy, kiedy żałujemy. Nieważne, czy jest to raz w tygodniu, trzy razy w tygodniu, trzy razy w miesiącu, ile razy byśmy nie przyszli do konfesjonału, ile razy byśmy nie poprosili Pana Boga o przebaczenie, zawsze to przebaczenie otrzymujemy, kiedy za grzechy żałujemy. Dlatego, kochani, spróbujmy właśnie dziś poprosić Pana Boga o taką łaskę, łaskę okazywania miłosierdzia drugiemu człowiekowi. Zatem niech Boże błogosławieństwo pomoże nam wszystkim być miłosiernym, jak miłosierny jest Pan Bóg. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.